Mamy cudowny wtorek, godzinę dwudziestą pierwszą czterdzieści osiem. Jesteśmy na żywo prosto z Radia Free i to jest Gramy na Maxa. Dzisiaj chcemy wam opowiedzieć o najlepszych grach, w które można byłoby zagrać w zimę. A jest tych gier naprawdę sporo. Razem ze mną teraz Mateusz Zdanowicz. Mateuszu, czy zima to jest naprawdę dobry okres na to, żeby troszeczkę ze sobą pograć i żeby dobrze się bawić?
Ze sobą pograć?
No ze sobą pograć albo samemu.
Sugerujesz multiplayer?
No właśnie, to jest też dobre pytanie, w jakie gry?
E, myślę, że tak, bo długie zimowe wieczory, wiadomo. Czyli praktycznie wszystko to, na co nie mieliśmy czasu, a co zabiera dużo czasu.
Mhm.
Chociaż ja podejdę do tego z innej strony. Dla mnie dobrą grą na zimę jest Far Cry trzy. Bo wiadomo, jak to zima, nie?
Dlaczego?
Zimno, mróz, śnieg i tak dalej.
A, i tam po prostu jest ciepło i dlatego tobie się tak...
A Far Cry trzy to jest gra, w której e, mamy bardzo ładną, piękną wyspę egzotyczną, piękną pogodę, piękne widoki. Więc zamiast kupować wakacje last minute czy wczasy last minute gdzieś w, wiesz, w ciepłych krajach, możemy sobie odpalić Far Cry'a trzy, który jest świetną grą i tak naprawdę od trójki, też mówię o Far Cry'u cztery, o Far Cry'u trzy, bo i cztery i Primal to już są gry, które bardzo, bardzo bazują na właśnie na, na trójce i są bardzo podobne do trójki, więc po co przepłacać, kupmy Far Cry'a trzy.
Okej. Okej. I to jest według ciebie dobra gra na zimę.
Jak najbardziej.
Ja bym się teraz skupił na zupełnie innym tytule. Dla mnie dobrym tytułem na zimę jest każda Zelda. Ze względu na to, że to są po prostu piękne przygody. Oczywiście mogę powiedzieć, że Breath of the Wild z zeszłego roku, jako że to jest bardzo duży tytuł z otwartym światem, jest najlepsza ze wszystkich. Ale jeżeli lubicie wcisnąć się dosłownie w fotel, przykryć kocem i trzymać w dłoni konsolkę i tam odpalić przygody małego Linka, to czy to będzie mm, Minish Cap na Game Boyu Advance, czy to będzie na D S-ie chociażby Spirit Tracks albo Phantom Hourglass, czy to będzie właśnie The Legend of Zelda, Zelda Link Between Worlds na trzy D S-ie, nieważne. To są zawsze przepiękne światy, bardzo dobre baśnie, bardzo ciekawe historie, to jest ta sama historia, tak notabene, tylko za każdym razem w trochę inny sposób opowiadana, ale będziecie przede wszystkim pod dużym wrażeniem tego klimatu, tego ciepła, który wydobywa się właśnie z waszej konsoli. Super, i nie chodzi mi tutaj o przegrzewający się procesor. Hubert Pomykała, jaka jest twoja gra, którą chciałbyś polecić na zimę?
Polecam dwie gry i jedna, która zaraz wyjdzie, też będzie przeze mnie polecana. Pierwsza to Uncharted Zaginione Dziedzictwo, czyli dodatek samodzielny do Uncharted cztery. Dwie panie, które są w y, tropikalnej dżungli i trochę jest tam inne tempo niż w normalnym Uncharted cztery, ale tak czy inaczej, gra przygodowa, y, skoki nad przepaściami, strzelanie, to, do czego Uncharted nas przyzwyczaiło, ale w trochę innym sosie i z lekkim przymrużeniem oka. Tam jest dużo takiego innego humoru jednak niż w zwykłym Uncharted.
Mhm.
Także pod tym względem jak najbardziej to jest dobra wycieczka w ciepłe klimaty y, zimowymi wieczorami. Poza tym Super Mario Odyssey, bo to jest, ja byłem w ogóle na początku bardzo sceptyczny wobec tej gry, nie podobała mi się zupełnie, a gra jest po prostu rewelacyjnie dobra i jest po prostu w momencie, kiedy brakuje nam tych endorfin, które są związane z tym, że światło je produkuje, tak, i, i słoneczka nie ma za dużo, to bieganie z kapim, czyli czapką, która jest na głowie Mario, po prostu robi robotę w stu procentach.
Ta gra wymiata!
No nie, nie mam innego określenia pod tym względem.
Tak.
Ma- Super Mario Odyssey to jest zdecydowanie jedna z najlepszych gier ubiegłego roku, po prostu kiedy się pojawiła, to wymiotła wszystko na rynku. A trzecia produkcja, która będzie miała premierę za trzy dni, to Monster Hunter World. Grałem w betę. Bety były w ogóle trzy. Wychodzi najpierw na P S cztery, Xbox One, na P C jesienią tego roku, czyli akurat się nie złapiecie. A jeśli macie Xbox One albo PlayStation cztery, to to jest produkcja, która jeśli macie na przykład trójkę znajomych, ale chcecie też pograć samemu, wciągnie was, pochłonie i naprawdę wczujecie się w tym, w ten klimat. No to w ogóle brzmi głupio, tak? Jak to polowanie na potwory? No ale do każdego tego potwora musimy się odpowiednio przygotować, musimy y, po prostu przygotować nasz ekwipunek i wiedzieć, jakie są jego słabe punkty.
No,
Tak jak chociażby, nie wiem, w Shadow Colossus i w Soulsach, ale to jednak zupełnie co innego, bo system walki tam jest z kolei ze slashera. Nie mam nic więcej do dodania. To są moje trzy gry na zimę.
patrz, szybki dżingiel. I zapraszam już za chwilkę z Mateuszem Fidutem porozmawiam o jego ulubionych grach. Ja chciałbym pociągnąć troszeczkę temat Uncharted, ponieważ każdy Uncharted i każdą grę Tomb Raidera podobną chciałbym polecić na zimę. W tym momencie mam zainstalowanego Rise of the Tomb Raider grę sprzed dwóch lub trzech lat już nawet. Natomiast jest to jedyna gra, która wspiera cztery K bodajże z H D R i z systemem dźwiękowym Dolby Atmos, więc tak naprawdę na konsoli nic lepiej się nie da już w tym momencie zrobić. A polecam bardzo gorąco, bo to są właśnie te przygody. Ten lekki survival, może nawet większy niż lekki, ale przede wszystkim ta dawka endorfin, o których wspominał wcześniej Hubert, wywołana przede wszystkim nowymi lokacjami, nowymi grobowcami, które będziemy zwiedzać, nowymi zagadkami, które będziemy pokonywać. No nie mogę się doczekać, aż w końcu siądę do tej gry i odkryję wszystko, co piękne właśnie w tym tytule, bo sam Tomb Raider, poprzednia część, to jest dla mnie coś fenomenalnego, cały czas dziewięć i pół na dziesięć ode mnie. E, Polecam. Mateuszu, gra na zimę.
Gra na zimę, wręcz
W ogóle z jakim graniem ci się kojarzy zima? Single, multi?
single, zdecydowanie. Z grami, które oferują mi fabułę głęboką, które oferują y, przerywniki filmowe, y, jakąś taką kreację bohaterów i, i samej fabuły, historii, która naprawdę pozwala mi się zanurzyć całkowicie w tą produkcję i taką grą na pewno jest The Last of Us. W sumie praktycznie w każdym jakimś podsumowaniu, czy to najlepsza gra e, wszechświata, najlepsza gra ostatnich dziesięciu lat, czy ostatnia najlepsza gra ostatnich pięciu lat, zawsze się ta produkcja pojawia. The Last of Us naprawdę dzięki temu, jak jest prowadzona cała akcja, jaka jest ta fabuła, no po prostu to jest dla mnie taka idealna gra na zimę. Gra, która wręcz, jak myślę gra na zimę, to myślę The Last of Us, prawda? To mogę sobie siąść pod kołderką z padem, odpalić The Last of Us i po prostu tak spokojnie wejść w ten świat i przeżywać to wszystko, co się tam dzieje, ale jest jeszcze jedna gra, która jest w dosyć zupełnie inny sposób skonstruowana, ale też bardzo mi się kojarzy z zimą, deluxe Ski Jump.
Przeżywać. Mhm.
Zawsze jak myślę śnieg, no to prawda, skoki narciarskie, a jaka jest inna gra, która sprawia tyle radości?
Coś w tym jest.
No skoki narciarskie, skoki narciarskie w praktycznie szesnastu bitach, czy tam trzydziestu dwóch. Nie wygląda to może super, ale teraz już w dwa tysiące osiemnastym na pewno ma swój taki uroczy e, retro klimat i zdecydowanie polecam e, na taką krótszą chwilę, gdy nie mamy tych dwóch, trzech godzin i nie możemy się zanurzyć w świecie no, pełnych, pełnym zombie czy, czy jakichś innych po prostu potworów.
To jest, to jest dobry. Czas na dżingielek? No i w tym momencie zapraszam Pawła, który opowie nam o swoich grach. Ja jeszcze w międzyczasie ym, chciałbym wam opowiedzieć w ogóle o samym graniu moim zdaniem, bo multiplayer w zimę okej, ale jednak mi się kojarzy granie zimowe z graniem na konsolach przenośnych. Po prostu zaszywanie się gdzieś w takiej, w takiej dziupli naszego mieszkania, nie wychodzenie z domu i przeżywanie różnego rodzaju fantastycznych emocji, a jednak nie na konsolę przenośną. Polecę wam ostatni tytuł ode mnie, to będzie Bioshock, ponieważ do Rapture uwielbiam wracać. Uwielbiam ten klimat ciężki, ale właśnie tak jak w The Last of Us, tak samo i tutaj można bardzo przyjemnie przeżywać te chwile podwodne, no i przede wszystkim doczytywać i dowiadywać się jeszcze więcej o samej filozofii całej gry Bioshock jeden, Bioshock dwa, czy jakbyśmy chcieli jeszcze tę trzecią piękną część sobie spróbować. Pawle, a dla ciebie?
Jako że ładnie podkosiłeś mi jeden z tytułów, który miałem zaproponować e, przed sekundą, no to tak, przede wszystkim mi się kojarzy granie w zimę z takim, no, takim komfortem, że się owijam tam powiedzmy kocem, piję ciepłą czekoladę, chociaż nigdy tak w sumie nie gramy.
Przepraszam. Ale, ale tak się kojarzy.
Ale tak to jest wyobrażenie takie, tak?
Okej.
I w takie, wtedy, wtedy wbrew e, pozorom lubię grać w gry nie w których się przenoszę do ciepłych krajów, jak tutaj było mówione, tylko w tych, w których naprawdę jest zima.
Teledysk Last Christmas po prostu.
I pomyślałem o kilku grach, e, w których ta zima była w fajny sposób przedstawiona. No i tutaj przychodzi do głowy, no wiadomo, seria Metro, w której e, chłód naprawdę może cię dotknąć i czujesz to jakby zagrożenie ze strony chłodu, kiedy wychodzisz na zewnątrz, e, do ogarniętego zimą atomową, tam, e, do ogarniętej zimą atomową Moskwy. Ale też była taka gra Lost Planet, jedna z tych serii, które bardzo kojarzą się z poprzednią generacją konsol, których się już w sumie w ogóle nie pamięta, a dwie pierwsze gry były naprawdę fajne.
Mhm.
I pierwsza z nich, tak.
A trzecia była dziwna.
Trzecia w ogóle, no. Druga, druga, druga siedziała, zdaje się, w jakichś bardziej tropikalnych klimatach, natomiast pierwsza część to było taka, e, no tak, taki sztandarowy tytuł, jeżeli chodzi o przedstawienie zimy.
Tak. To miał być Gears of War Killer od Capcomu. A wyszło ta, to wyszła świetnie.
To była super gra, ale, ale niekoniecznie Killer Gearsów, po prostu sama w sobie bardzo fajna, e, zupełnie oddzielny tytuł, fajna gierka.
No tak miało być. Mhm.
Natomiast jeszcze przychodzi mi do głowy taki tytuł, o którym się, z którego się często żartuje, który wyjdzie niedługo na nasze lodówki, Skyrim.
Skyrim.
Ponieważ Skyrim, czy zmodowany, czy nie, no wiadomo, lepiej jak się troszeczkę go tam e, podrasuje e, we własnym zakresie, natomiast nawet normalnie, to jest, to jest taka gra, w której nawet jeżeli ten chłód nam nic teoretycznie nie robi, no to jednak e, graficznie to jest bardzo ładnie przedstawione, bardzo fajnie mamy, kiedy udajemy się w te góry, wiadomo, cali w futrze jakimś, przebijamy się przez jakiś tam loch, który no, wizualnie jest bardzo zimny, a następnie u, u, uda nam się wreszcie dotrzeć do jakiejś fajnej, nie wiem, karczmy, w której siądziemy sobie przy ciepłym ognichu, tam oddamy przedmiot, który mieliśmy zdobyć do zadania, tak? No to jest, jest takie fajne poczucie tego, mm, tego komfortu, tak?
Niech będzie, niech będzie. Ostatnim tytułem ode mnie będzie, będzie każda gra z otwartym światem, bo wydaje mi się, że kiedy jest zima, to nie szkoda nam czasu na tego typu gry.
To,
Bo, bo nie spieszymy się tak bardzo, bo to jest czas troszeczkę takiej wegetacji i jednak e, mamy po prostu czas na kolejny quest, mamy czas też na kolejne okrążenie w kolejnym Need for Speedzie i Forzy, mamy czas na kolejny mecz w Fifie, mamy czas na wszystko. I tak naprawdę dawaj.
to ja też mam taką otwartą propozycję w zasadzie, jeżeli chodzi o zimę. W zimę warto siąść do swoich, do tytułów, co do których mamy nostalgię, a więc na przykład właśnie taki Gothic dwa, czy właśnie yy, dokładnie.
To robię. S S X na PlayStation dwa ostatnio.
Gry, w, gry, które dobrze wspominamy i wiemy, że no, kiedyś trzeba do nich siąść, ale nie zawsze jest jakoś czas. I to jest taki dobry moment, żeby poczuć się troszeczkę młodszym, yy, żeby powspominać to, jak fajnie się w to grało, albo się zawieść.
I gram we wszystkie, we wszystkie mordobicia, jakie mam. Po kolei wyciągam płyty albo wersje cyfrowe sprawdzam, jakie mam, jakie tylko kontrolery podłączam i po prostu gram we wszystko po kolei. I, i ostatnio miałem rewelacyjną właśnie e, partyjkę w Marvel versus. Capcom dwa bodajże, o ile dobrze pamiętam, i no Killer Instinct cały czas na tapecie, e, ale ten na Super Nintendo. Więc naprawdę zabawa jest niezła i ta nostalgia, o której ty powiedziałeś, niech z nami zostanie jak najdłużej. To były gry, które polecamy i sposoby grania, które polecamy na zimę. Jeżeli macie jakieś swoje ulubione, pamiętajcie, żeby na YouTubie zostawić swój komentarz. Dajcie znać, jak wam się podobają też tytuły, które my wam polecamy, a to była kolejna na żywo audycja Gramy na Maxa prosto z Lublina, prosto z Radia Free na osiemdziesiąt dziewięć i dziewięć F M i w w w kropka radio freee kropka p l. Zachęcamy do tego, byście byli razem z nami o dwudziestej pierwszej już za tydzień. Paweł Typiak przed mikrofonem, Paweł Stachyra, Hubert Pomykała, a także Mateusz Widut i Mateusz Zdanowicz. Do usłyszenia za tydzień właśnie o dwudziestej pierwszej. Wtedy znowu będziemy mówić o grach, a teraz szybka muzyka z Zeldy. Dzięki, do usłyszenia, cześć.
Gramy na Maxa.